Rękami, Piotrek. O to chodzi.
Na boczki.
Lewy, prawy, prosty, będzie się dało. Dobrze, przystaluj na szczękę.
Tak jest.
Jak kopię, skracaj prawy prosty.
Jest, nie kombinuj. Czekaj na ten wiatr jego. Tak jest. Wyżej głowa. Tak jest. I teraz powoli, powoli, mocniej. Uważaj na plecy.
Ręce pierwsze, Piotrek. Nie, przygotuj rękami. Lewy, prawy, prosty, cały czas. Dobrze.
Tak jest. Pięknie. Chodzisz, chodzisz. Bardzo ładnie.
O właśnie.
Tak jest, jeszcze. Chodzisz, uspokój go.
Lewy, prawy, prosty.
Znowu, cały czas chodzisz. Nie śpiesz się. Wyżej ręce.
O właśnie. Pozamykaj go, nogi dochodzą. Nogi dochodzą do tego. Nie. Ręce, ręce noga. Bliżej siatki, zamykasz sobie ręce. O właśnie, tak. Lewy, prawy, cały czas.
Okop go, okop go.
Jak tylko kopię, jak tylko kopię, tak jest.
Tak! Dawaj! Trzymaj go!
Wstawaj do góry, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Wyjście zapaśnicze.
Trzymaj go!
Wyjście zapaśnicze, wyłap sobie łokieć. Tak, i wysiadaj, wysiadaj, dawaj.
Trzymaj go, Daleko nogi.
Łapiesz łokieć, wysiadaj sobie, tak.
I wstawaj, wstawaj, od razu. Alan, zobacz na mnie! Alan, zostaw. Uważaj, ręce wysoko. Ręce wysoko!
Piłeczka. Dawaj, lewy, prawy. Do przodu. Charakter. Tak jest.
Daleko biodra.
Do siateczki, jedna noga, odciągamy go.
Musisz się zerwać.
Zerwij boksu.
I znowu wysoko ręce. Chodzisz sobie.
O to chodzi, tak.
Alan, wysoko ręce.
Brakowało.
Przednia noga, uważaj. Tak jest.
Łapki boksu, nie ma siły, Piotrek.
Uważaj. Tak! Koniec! Koniec!
Jaki koniec, dawaj, łapki wysoko, czujnie łapki. Szukamy dwójeczki.
Przerwane. Idziesz, idziesz, wysoko ręce. Uspokój to.
Chodź nogami.
Chodzisz sobie na nogi.
Dość nogami.
Tak jest.
Zejdź z siatki. Wysoko ręce, uważaj. Tak jest, chodzisz więcej, chodzisz więcej.
Łapki teraz, jak tylko zaczął kopać ręce.
Tylko minuta, Alan.
Oktagon numer 3. Bartosz Sulima, Mateusz Barczak.
Trójeczka, trójeczka, Piotrek, trójka, trójka, próbujemy.
Tak jest, pięknie.
Łapki pierwsze. Łapki pierwsze.
Uważaj, nie za często tego. Uważaj,
Zamykamy, dawaj, minuta. Minutka została. Przygotuj sobie, przygotuj ręce. Tak, ale łap sobie nogę.
Trzymaj głowę.
Nic tu nie ma. Jedna nóżka.
Daleko nogi.
O, zabierz tą nogę. Zabierz posadzka. Nie, jedna noga, Piotrek, jedna. Odciągnij ją.
Szukaj głowy! Nie kładź się na tobie!
Niżej pod kolano, tak? I sadzamy go. Nie w tą stronę, w lewą stronę swoją.
Alan, daleko noga, wyciągnij tą nogę! Tak jak kończyłem!
Dawaj, do końca.
Tak jak kończyłem!
Góra.
Trzymaj go, duś go!
Podcinać go drugą nogą, nie.
Duś go!
Dawaj, tak.
Tak jest!
Dawaj na niego, na niego, na niego.
Trzymaj go!
Do niego. Odciągnij sobie go od siatki.
Trzymaj go, nie śpiesz się!
Prawa ręka pod nogę, tak.
Trzymaj go!
Obal go, odciągnij go od siatki.
Trzymaj go, jesteś bezpieczny, nie kombinuj!
Odciągnij od siatki.
Trzymaj go, jesteś bezpieczny!
Prostuj się i bijemy ciosy. Bij ciosy, dawaj.
Go!
Wyjmij głowę. Wyjmij głowę, bijemy ciosy.
10 sekund, trzymaj go, trzymaj go tylko! Tylko go trzymaj, nic nie kombinuj! Nic nie kombinuj!
Bij, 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 bij.
Nie kombinuj, bij, trzymaj! Stop, stop, stop! Nie!
No tak. Odkręć się, nie zdejmij teraz.